Witam wszystkich bardzo serdecznie z strony Impo! I chcieliście więcej odcinków z kota, który łowi ryby. Dlatego jesteśmy w następnym odcinku <laughs> z kota, który łowi ryby. Dlatego wyłówmy sobie jakieś ryby. Dużo osób z wa- dużo osób z was pisało, że ta gra wcale nie jest mała, jest ogromna i można z niej zrobić masę odcinków. Szczerze, ciężko mi w to uwierzyć, przynajmniej póki co. Ale zobaczymy, zobaczymy, czy mówicie prawdę. Wydaje mi się, że po kilku odcinkach e, będzie wiadomo już, czy na pewno ta gra jest tak długa, jak mówicie. No już my oczywiście zjedli tą rybę, bo czemu nie? Ale jestem naprawdę ciekaw, jeżeli serio mówicie, że ta gra jest tak wielka, bo niektórzy tam mówili, że o, dwieście odcinków z tego można zrobić i w ogóle, i ja takie, co? Widzę, że tam jest dużo jakichś tam wielkich ryb i w ogóle, nie, ale, <laughs> ale dwieście odcinków? Co, nie przesada? Ale <laughs> napisaliście wiele naprawdę fajnych komentarzy, dawaliście mi jakieś rady, mówiliście o jakichś rybach, których nawet pojęcia nie mam. Naprawdę nie wiem, co, co, co za nazwy wypowiadaliście, przynajmniej póki co tego nie rozumiem. No tak, no fajnie. Więcej tego zjedźcie, więcej. Dobra, nie, no nie będę, że sobie pieniędzy w ogóle nie mam. Przydałoby się jakoś tak zrobić ładnie pieniądze sobie, złapać coś dobrego. Aha, no to dobra. To nie było nic dobrego. <laughs> No nie, nie. No się zaczyna. Ta gra nie jest wcale taka fajna, no gryzą mi ryby cały czas. <laughs> No okej, dobra. Miło. <laughs> Ale powiem wam taką informację, że mam już nowy monitor, więc jak będę robił live'a jakiegoś... O, złap się ty, ciebie lubię akurat, bo ty coś, coś tam kosztujesz. Mam już ten monitor, więc jak będę robił live'y, to będzie mi się łatwiej czytał wasz czat, bo będę mógł po prostu z, drugiego, z tego starego monitora jako coś jako takiego czatu. I po prostu... A weź, złap może tego tutaj, o co jest przy nas, zawsze jakieś takie pieniądze to będą. A, ty tak nie chcesz, musisz tak, musisz tak głębiej trochę, kurde, no to nie, ja tak nie dam rady. Halo, weź to. O, no to fajnie. Dobra, sprzedam może te ryby po prostu, to co są na dole. Albo jednak nie, rzuciłem daleko z jakiegoś powodu. Może coś się uda złapać, jednak się nie udało. O, tam to w ogóle jakiś szybki jest, ja. To tam po prawo była jakaś taka wielka żółta ryba. No ale mam ten monitor i będę mógł normalnie czytać już wasz czat. Nie będę musiał zaglądać do telefonu, bo wcześniej jak robiłem live'a, e, to <laughs> musiałem patrzeć w telefon, e, żeby czytać wasz czat, więc to było trochę denerwujące i no. Ale teraz będzie wygodnie, teraz będzie wygodnie. Ale naprawdę daliście miły odzew e, pod ostatnim odcinkiem z Cat Goes Fishing. O, teraz jaka spokojna, fajna. Ciekawe ile kosztuje. U, dziewięćset! Kalina. <laughs> Kalina. Cześć, Kalina! Fajna z ciebie ryba, Kalina. Ciekawe, czy tą królową tam na dole, to mogę zapytać tego zwykłą tą. Takim zwykłym baitem o tym, co teraz mam, czy tym, tym większym trzeba? Wydaje mi się, że tym większym trzeba. Ale możemy jakoś przetestować. Dobra, może jednak nie możemy przetestować, dobra. A, goni mnie, goni, goni, goni. Może nie, ucie nie uciekaj. Nie, nie uciekaj! Nie, uciekła. No, spróbujmy złapać. Może się uda. Co to jest? Jakiś kapelusz! Nie, zostaw mi to! Ej, co tam kapelusz robi? A właśnie, bo ktoś tam mówi, że będzie, będzie może jakieś czapki mieć? Mówi się, że łódka będzie. Myślę, że tam, nie, nie, nie zrobiłem tego kapelusza, już chyba, że ta, nie, no, nie zrobiłem tego, na tym będę próbował raczej. A mówiliśmy właśnie, że jakieś łódki, dobra, zrobię tak, że mm, kupię to już. I spróbujemy. To chyba trochę za daleko poleciało, mi się wydaje. Tak, to są same jakieś wielkie ryby. Czy ja coś zła...
Okej, miałem już jakąś nową rybę, ale już jej nie mam. <laughs> I co, też zjesz? Szkielet zjesz może, co? No weź se szkielet, taki mądry jesteś. Sibilifin. Wydaje mi się, że złapaliśmy Sibilifin, ale nie wiem, weźmy jeszcze raz i złapiemy jedną z tych większych, może się uda. Gnoj... <gasps> No queen miałem. Tego przy niej ryb nie było. Dawaj, no, to taki mądry. Co? To ryba jakaś chora na głowę jest! Co jest? Dobrze, chodź, chodź. Co ta ryba robi? Co ona robi? Ona jakaś A D H D w ogóle ma, ona coś wypiła chyba niedobrego. Nie myślę, że mi się wydaje, że ta, ta ryba łykła coś, jakąś rybę łykła inną. Ale patrzcie, jak ona zawala, co to się dzieje? No nie, uspokój się! Jak ja mam cię złapać? Przecież to jest niemożliwe. Tam w ogóle jakaś czerwona ryba była, co to jest? Jakaś trująca. Tam jakieś złote rybki chyba są, nie wiadomo co. No ta gra jest wielka, ale... Ale to jeszcze tam dalej, ta gra się ciągnie? Tam dalej, dalej, o kurde. No i no weź się uspokój, bo ja serio chcę cię złapać. Ile będę się... Ej, no i moja wędka chyba jest za słaba na tą rybę, mi się wydaje. Ciekawe, ile ta ryba kosztuje. No nie, ona dalej idzie w tamtą stronę. Tam jakieś zielone ryby są, co jest? Zobaczcie, jak ona się kręci. Ej, serio, jak ja ją złapać? Czerwona, zielona następna jakaś, o tu jakiś fioletowy, ja pitole. Ty może jednak mieliście rację. <gasps> To jakiś rekin jest? O! I to następna jakaś nowa ryba. Ty wy mieliście chyba rację z tym, serio. To jest, ta seria, ta gra jest ogromna chyba. Ja pitole, to gramy w tą grę, gramy w tą grę, już mnie zaciekawiła, ja chcę to wszystko połapać. Ja chcę mieć najlepszą wędkę, która wszystko złapie, dobra. Uspokoić ta ryba ile? trzy tysiące czterysta. Czy my odblokowaliśmy właśnie dzięki temu jakieś nowe ulepszenie? Rising Roar. Uh, Leading cause line to rise that stacks up to time times. Uh, nie wiem w sumie co to robi, ale... Nie wiem, weźmy może... Czy, czy zbieramy po prostu ten... Nie no, kupmy sobie jedno to i kupmy to jeszcze jedno i jeszcze raz to. Dobra. Teraz <laughs> musimy mustard fishe znaleźć. Dlatego zdobędźmy te mustard fishe. O, zrobiło nam się takie piórko dziwne. Te mustard fishe zdobędźmy, bo... Mam quest na nie, więc fajnie byłoby je zdobyć. No weź to, zjedz. Chodź tutaj. No co ty tam ugryź, ja tam... I tak to będzie bait dla ciebie, więc sobie gryź jak chcesz. Mi to nie przeszkadza, nie tak. A jakoś nie też tak, tak idealnie tak... O, no, no. <laughs> Nie, prawie. Prawie, jeszcze raz. O! Lecisz? Nie, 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 on dla niego, o właśnie. Mamy questa zrobionego. Te questy odblokowują różne rzeczy, więc próbmy te, te questy. Dobra, siedemset hajsu dostaliśmy, do nowy quest. Super, o! Super też są łatwe, więc zróbmy. Mamy tego questa. Próbujmy questy, bo mamy jakieś nubki, jesteśmy siódmy level mamy. Nie wiem w ogóle jakie levele tu wysokie są, w ogóle jaki to jest maksymalny, czy w ogóle jest maksymalny, nie wiem. Możecie mi napisać w sumie, bo, bo widziałem, że dużo, dużo was osób wie i wie dużo o tej grze, e, więc możecie mi dawać rady jakieś, to się na pewno bardzo przyda, bo ja tak już totalnie nie mam pojęcia. Dobra, trzeci super już jest. Miau! <laughs> Miau!
Słodki ten kotek. Złapał rybę i się cieszy. W ogóle ja, ja nie wiem, że jak taki malutki kotek łapie taką wielką rybę, to ja nie wiem. W ogóle jak nie wiem, nie wiem jak on się utrzymał, ale okej. No i mam ostatniego supera, fajnie. Up, miau. O, tysiąc hajsu za darmo. Ej, to się opłaca robić to ten. Roundfin. To jest Roundfin, bo nie pamiętam. A, to ten gnojek. Kurde, ale ten Roundfin jest taki strasznie słaby do złapania, bo... O, tam jest. No i nie, to nie był Roundfin. A, sprób spróbujmy tego... O, ty chcesz? Chcesz? Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. O, nie, co ty robisz? Chodź. Może ci złapię jeszcze. Dobra, nie, to nie, to ciebie złapię. Wyłapmy te wszystkie ryby, będziemy mogli je po prostu wyłapywać potem normalnie, będzie, będzie wygodnie. Dobra, chodźmy po tego Roundfina. Czy Roundfin nagryziony się zalicza? Pewnie nie. O, tego weźmy. Dobra, chodź. Bo dwa musimy i tak. Ale nie, nie idź tam do tych wysokich ryb, bo cię zjedzą. No, okej. Miau! <laughs> Nie no, to źle brzmi, muszę przestać to robić. <laughs> Przepraszam. Pam, para, pam, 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 para, pam, pam. Oj, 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 oj. Sobie grę przesunąłem niechcący. <laughs> Roundfin! Roundfin! O, dobrze, mamy. O, ale fajnie podleciałeś do mnie tutaj. O, tak. I mam quest zrobionego. Ile hajsu? tysiąc pięćset. Ty, ale to pieniążków daje dużo. Cowfisha mam złapać, dobra. Ja pamiętam, że to był Cowfish, bo śmiałem się z jego nazwy. Cowfish to był ten... Ten, ta kroworyba, która jest pomarańczowa cała. Zaraz, nie, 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 nie. Sprawdźmy najpierw, gdzie ona jest. Przyjedźmy na dół. Tu jest ta ryba. Kurde, nie wiem jak ją złapać, bo to nie będzie łatwe. Na początku musimy... Chyba bombę będziemy musieli zużyć. No raczej bombę będziemy musieli zużyć, dlatego weźmy bombę. Ja raczej bomba będzie, będzie wymagana. Dobra, te poszły się walić. Ojojoj, nic tu nie osiągniemy. Ajajaj. Nie, ciężko będzie się przebić przez te ryby wszystkie, naprawdę. Jeszcze jedną bombę będzie trzeba użyć raczej. Tylko przed tym, zanim bombę weźmiemy, to potrzebujemy baita tego lepszego trochę. Yy. Właśnie, którego baita potrzebujemy? Potrzebujemy tego... Tego którego właśnie? Nie, nie, zostaw to. Gnoju jeden, co ty, po co, co ci to? Niepotrzebne ci to. Potrzebujemy tego większego baita, nie? Raczej tak. No, no znajdźmy jakąś rybę większą. No to nie była większa. O, tam jakiś zielony był w ogóle, co to? Spróbujmy z, z tą mamę złapać jakoś, może się uda. Ja po prostu wezmę... O to jeszcze jedno. I buchniemy sobie tutaj, o, o to chmar ryb sobie buchniemy. No nie, buchnąłem! Ja nie wierzę. On to zje? No właśnie, potrzebuję bigger, dobra. O, ale tu jest bigger, okej. Może czasem się uda. No mamę buchnąłem niechcący. Przepraszam cię, mamo. Buchnąłem cię niechcący. No zjedz to, dobrze. Teraz twoja kolej, teraz ty, to, ty ten wyżej to zjesz. Dawaj. Dasz radę. O, tak. No i teraz...
Co? Basic boat, god boat, speed boat, dark boat, luxury boat, golly, goiler, coiler czy coś. Milion pięćset tysięcy travels quickly and holds money fish. Co? To... Nie gadajcie, że, te, że ta woda będzie jakaś taka ogromna i będziemy mogli pływać po całej... Ja pitole, ta gra jednak ogromna jest. Ale że co? Nie, spo... nie, nie spodziewałem się to naprawdę. Ja myślałem, że ta gra jest na jakieś, nie wiem, dwie godziny grania. Max! No dobra, weźmy to jeszcze raz. Jakby co, to coś buchniemy. O, buchnęliśmy. Nie! Proszę! <laughs> Nie, ja chcę tego kofisza dla questa złapać. Gnoi jeden, przeszkadzacie mi. Dobra, jeszcze raz. Mam dużo pieniążków, możemy sobie wydawać. No, dawaj, puszczaj. E, możemy sobie wydawać jeszcze raz. Jeszcze raz. Nic mi nie przeszkodzi w tym. Spadaj. O, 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 o. Nie, ty gnoju! Nie! Dobra, to jeszcze raz. No, uspokój się, już jesteś blisko. Co ty? To pod koniec tak? Dobra, jeszcze raz. W końcu wypędzimy wszystkich. Tak. O! Uda się może? Ja pitole, co jest? Nie! To coś mi złapało rybę. Nie. Co ja teraz zrobię, jak nie ma żadnych średnich? A nie, jest, o, to fajnie. <laughs> Czyli jednak, jednak mamy jeszcze jedną próbę. Kurde, jak oni łapią tą wędkę strasznie mocno, co za grubasy jedne. Dobra, jeszcze raz. Tu już ryb prawie żadnych nie ma. Teraz, teraz dasz radę. Tak, mamy ją! Quest zrobiony. Pewnie to się jakieś super nie opłacało, ale przynajmniej expa zdobędziemy dużo. Tak, dwa tysiące pięć, no w sumie chyba się na to opłacało, nie? Jeszcze sprzedamy ją. Dobra, opłacało się, na pewno się opłacało. Muster Fisher teraz, dobra. Tak, tylko fajnie, tu nic nie ma. Tam jakiś jeden jest, dobra, to złapmy go. Muster Fisher musimy. Damy tego Muster Fisha i my go nie sprzedamy, tylko rzucę go bardzo daleko. Rzucę go tak bardzo daleko. Zaraz, tylko tego Muster Fisha muszę złapać. Rzucę go bardzo daleko i spróbuję jakąś rybę egzotyczną znaleźć, mi się wydaje. Taki, taki, taki mam plan. Spokój, spokój, spokój się. No, a teraz patrzcie, robię tak i tak. I rzucam to daleko. Zobaczymy, co będzie. No, a ty sobie polazłeś. Co jest? Ej, ja jestem... <gasps> The shark! Shark mi zjadł baita, gnój jeden! Ej, patrzcie co... O! Co jest? Ej, co to? Ej, tu jest strasznie. Jak mam tego sharka złapać? Ktoś mówi, że jakąś kotwicę chyba musia, muszę mieć, czy coś. Jakieś kotwice w tej grze są. Ja pitole, co jest? Czy ja serio prawie złapałem tego? Rekina? Ty, to my kotwicę potrzebujemy bardzo. Ja muszę kotwicę znaleźć. Jakoś skądś wziąć. Questy będę robił, może mi się odblokuje z czasem. Ja pitole, co my znaleźliśmy tam, serio? Rekina i w ogóle wszystko? Na którymś odcinku musimy rekina złapać. Ale że rekiny są w tej grze? Nie, no ta gra jest powalona. Naprawdę takim małym kotkiem rekina mogę złapać. Serio? Kto na to pozwolił w ogóle? <laughs> Co to jest? No nie, no i co ja mam tu zrobić? On popłynie wyżej? Pewnie nie, dobra, lecimy do góry, on tego nie złapie, bo jest za wolny. Ale oni to złapią. Dobra, no bez różnicy i tak będziemy mieć tego samego baita. Dobra, weźmy po prostu coś. Jakąś średnią rybę złapmy, która będzie daleko.
O! Na przykład. A, at. O, dobrze, więcej, no. Wiedz. Mmm, jakie pychotka, tak, dobrze, no. To już pieniążków nie mam z tej ryby. Eee... Przynajmniej będzie mi baita dużego teraz, przynajmniej tyle. Ona i tak nie miała przy sobie tak jakby e, tych swoich, jak się nazywa, jak to się nazywało? No tych dzieci swoich. O, ale nie, nie, nie tak. To, to, i lecimy jeszcze raz. Tylko proszę nie rekina, bo rekina nie złapiałem póki co. Bum! Co jest? Dobra, weź to, bum, bum! Nie, to jest rekin, spadaj gnoju! O, weź to! Dobrze, mam jakąś dziwną rybę, co to? Ej, ale... Ej, bo mnie ona zapłynie za bardzo... Ja nie wiem, co się dzieje. Ja muszę na głos to robić. Nie! Nie! Co jest? Czemu? Co źle zrobiłem? Czy, czy jak zbyt nisko polecę się samo... Nie! <laughs> Co my blokowaliśmy takiego? Dobra, nie wiem, zamiast którejś z tych może... Are you sure to wish remove? Tak, wywalaj sobie. Flick. Hit control to flick the line towards the mouse. If it's snagged, it may break the line. Co? Nie rozumiem tego. No nie kupuję na razie tego. Damy to na tyle przewencji za trzydzieści pięć tysięcy. Jakieś dziwna rzecz. Weźcie powiedzcie mi, co to jest, bo <laughs> nie wiem, co to jest naprawdę. Wy wszystko wiecie, naprawdę wy chyba w grze, o tej grze wiecie wszystko dosłownie. No złapmy temu serwisie, bo muszę, muszę się zrobimy questa. Ale już mieliśmy spotkanie z rekinem, to dwa razy w sumie, bo widzieliśmy go z tym drugim razem. Co jest w sumie śmieszne. Ale jak będziemy mogli złapać tego rekina, to go łapiemy. Łapiemy tego gnoja. Ja nie wiem, czy moja wędka wystarczy na niego, <laughs> pewnie nie, ale możemy spróbować. Ale czemu tam to nie pękło? Czy ja po prostu zaklikałem zbyt... Aha. Okej. Okay. Zakładam, że zrobiłem tak właśnie. Ale możliwe, że po prostu zbyt głęboko poleciał i też mi pękło. Musimy spytać, czy jak na przykład ryba zbyt głęboko, głęboko poleci, ja nie będę nic klikał, to że automatycznie mi pęknie. Bo jeżeli tak, to... No to jest taka walka z czasem, taka dość szybka walka z czasem i ciężko. No proszę tego nie bierzcie. O, ty to weź, dobra. Mam questa zrobionego. <gasps> Impo, co ty robisz? Nie rób tak, tak nie można. Teraz jeszcze raz go weźmy. No, halo. Weźmy go. O, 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 dobra, dobra. Nie, tego nie chciałem. Dobra, ale sprzedamy cię. Kurde, ten jak co on leci w ogóle powalony. Ten, ten, ten rekin to jest taki, taki mały rekin. To już wiadomo, jak, to, jak ten większy będzie działał, to już wszystko wiadomo. Chyba, że spokojny będzie, bo w sumie gruby i w ogóle... Nie wiem, zobaczymy. Bo jak sobie tak pływał, to wyglądało na tak, jakby był taki spo, spokojny w miarę. Nie, przydałaby się serio ta lepsza wędka, bo ta, ta, ta lina pęka strasznie mocno. No i zrobiliśmy. tysiąc pięćset. Brakuje nam jeszcze dwadzieścia tysięcy do lepszej wędki. Halo, halo, nowy quest. Turgeon. Co to jest Turgeon? Mam coś takiego jak Turgeon? To jest pewnie medium, nie? Nie, ja nie wiem, co to jest Turgeon. A, to jest Turgeon! Ta, to ja mam ci złapać tylko rybę. Ciekawe skąd. A, ta, ta by kosztowała osiem tysięcy pięćset. The, the Brimble ten chyba, co teraz go braliśmy. Skąd ja mam ci taką rybę wziąć, gościu? Powaliło ci coś chyba na głowę.
Jakiego chyba raz w grze widziałem tylko. No, spróbujmy coś jeszcze zarobić. Spróbujmy coś jeszcze zarobić. Mi się wydaje, że to dobry pomysł. Chodź tutaj, rybko. Rybka, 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 rybka. Ale ta, muzy- ta, ta gra ma tylko taką fajną, odprężającą muzykę, nie? Mi się podoba. No myślę, że mi się podoba ta muzyka, bo nie wiem, mi tak jakoś tak, nie wiem, podpada w głos bardzo. Taka tu, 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 tu. <laughs> Fajne, fajne. No nie, <laughs> co ty robisz, debilu? Dobra, przynajmniej ci tylko baita zrobimy. O, dobrze, chodź tutaj, gnoju. Dobra, nieważne. Idziemy jeszcze raz. Na głęboko wodę! Ty spadaj. Albo przez to weź sobie. No nie, dobra, buchnij to. Bu ktoś to buchnij, błagam was. Buchnij to ktoś. Proszę. Dobra, rekin to buchnie może. Dobrze! Badum! <laughs> Zabiliśmy rekina. Dobra, teraz twoja kolej. Nie, on tu był, on tu podejdzie. Czekamy. Masz takie dobre jedzonko. No proszę, do góry chwila. Tym razem cię zapiemy. No ta... Czemu na tu poszedł? No nie no, ja to poczekam. No i żeby będzie cięcie godzina. Ja czekam, aż on mi to złapie. Ja się nie poddam. Ty gnoju jeden. Złapię cię. Nie, oni zaraz będą do góry będą szli. Oni zaraz będą do góry szli. To patrz, jakaś w ogóle ryba taka świecąca dziwna jest. Ona pewnie nie jest jakaś super droga. Na pewno nie tak droga jak tak dużo zakładam. Ale pewnie też jest droga. Ale nie chcę jej łapać. O, o, teraz to jest kolej na to. Zjesz to, gnoju. Patrz jak się patrzy, patrz jak się patrzy, zobaczcie. Patrz się podjarał. On, on szykuje się już. On się szykuje, patrzcie. On zaraz to zje. O, zjadł. Bierzemy go. Dobrze. Bierzemy gnoja. Mamy go. Mamy go. <laughs> Nie mamy new upgrade. I co, gnoju? Brimbul, mamy cię, frajerze. Co za nowy upgrade? Zobaczmy. Bite guard. Small fish are unable to eat large by... <gasps> Ale dobre. Ale wiecie co, ja bym to użył na następnej, następnej tej, bo ja mam prawie na następną. Nie chcę marnować tych sześciu tysięcy na tą. Następnej. Czy my złapiemy tylko Tungeona? W ogóle dam radę? Ale to jest naprawdę zarąbisty ten, zarąbiste ulepszenie to jest. To jest naprawdę O P ulepszenie. No a spróbuję, spróbuję jakiegoś dużego złapać. Może się uda. No, tu jest ten czerwony, dobra. Tego czerwonego trzeba złapać, spróbujmy tego czerwonego. Wiemy, gdzie on jest. Jak dobrze rzucimy, to go złapiemy. Może się uda, może się uda. Jakbyśmy go zrobili, byśmy zarobili masę pieniędzy plus jeszcze quest. Czyli byśmy zarobili po prostu masę pieniędzy. No, spróbujmy jeszcze raz. O, czerwony, czerwony! Mamy go, mamy go, mamy. Dobrze, dobrze. Tylko teraz Impo nie zwal tego, proszę cię. Powoli, powoli. Patrz na wędkę, patrz na wędkę. O tak! Lecimy z tym czerwonym gnojem. O, już, już się stawia frajer. On wygląda jakaś pirania wielka. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Jesteś drogi, chodź, chodź, chodź. Mamy go! Mamy go! siedem tysięcy ileś plus pieniądze z questa. Patrzcie, prawie nam starczyło. A co jest tank film? I coś odblokowałeś? Nowy, nowy upgrade, tak?
Cast finesse. Click to hold the line when casting. Enable shorter or more complex cast. <gasps> Ale fajne rzeczy, dobra. Ale my potrzebujemy zrobić tangling. Co to jest tangling? To jest tangling. Tylko ja nie wiem, co to, jak to wygląda. A, to jest ta złota rybka. Dobra, spróbujmy tę złotą rybkę złapać. Ona tam gdzieś daleko była, nie? Gdzieś tam. Spróbujmy ją złapać. Tylko ja nie wiem, czy nam się tu uda, bo ten... O, jest ta złota rybka. Bo zjedzą nam pewnie tą rybę, nie? Wszyscy zakładam. Nie wiem, spróbujmy. O, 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 o. O, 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 pomiędzy tymi dwoma gnojami. Dobrze. Mamy to! Ho, ho! Ale my jesteśmy dobry w tą grze i pięć tysięcy! Kupujemy następną wędkę. Kupujemy ją. Quick Rod! A w ogóle ten Quick Rod jest lepszy od tamtej? Tak, chyba jest lepszy pod prawie każdego, no to przegrywa siłę mniejszą. Lol, ale dziwnie. Na pewno się opłaca? No, kupmy ją. Tak sobie wszystko odblokowane. Teraz ulepszenia nowe na niej, czyli wezmę ee, czternaście tysięcy. No to się bawicie dobrze, widzę. Weźmy Scouting, weźmy Diving Lure, weźmy Rising Lure i weźmy Cast Fine. A nie mogę, dobra. Na razie mamy trzy podstawowe te. Ja pitole, jak to daleko leci, co jest? Weźmy to, rzućmy, rzućmy to. A, to nie leci aż tak daleko do przodu, tylko po prostu szybko? Ale dziwne. O, chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Nie, jeszcze ani raz nie złapałem całej, więc fajnie byłoby cię złapać całą. O, mam cię całą, dobra. Dodajmy sobie do dwa tysiące pięćset. Potrzebujemy czternaście tysięcy na pewno, żeby kupić to ulepszenie. To będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i może uda nam się w następnym odcinku złapać rekina. Ale nie wiem, nie wiem, może. Nie wiem, kiedy odblokuje nam się ten, ten hak, o którym mówiliście. Bo niby jakiś hak był potrzebny e, do tego rekina. Możecie mi napisać więcej o tym, bo totalnie nie mam pojęcia, jak to działa. Dlatego napiszcie mi to ten, to dzięki temu będzie łatwiej mi, może złapiemy następnym odcinku rekina, zobaczymy. A teraz dziękuję wszystkim za oglądanie. Bye bye!